Dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, kochani, na przekazie weekendowym Runa Dnia, dwudziesty siódmy dwudziesty ósmy grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego. Sprawdzimy sobie energię. Zapraszam na przesłanie anielskie, kochani, też na ten czas. Troszeczkę w innej formie, ale myślę, że warto. I patrzymy, słońca moje, jaka energia, jaka energia. Jaka energia na weekend? Poświąteczny, jaka energia? Cieszę się, że jesteś na kanale. Jeżeli nie subskrybujesz, a oglądasz, zasubskrybuj kanał, to nic Ciebie nie kosztuje, a kanał dzięki temu się rozwija. Słoneczka moje, jeżeli macie ochotę za to, że no cały rok jestem z Wami <laughs> i chcecie wesprzeć nawet malutką cegiełką kanał, będzie mi ogromnie miło za moją włożoną pracę tutaj, energię. Więc jeżeli masz ochotę, no to blik na numer telefonu siedem osiem sześć cztery siedem cztery osiem cztery pięć. E, numer konta jest też w opisie kanału, a jeżeli nie znasz, to napisz S M S albo wyślij maila mimeruna małpa w p kropka p l. Będę ogromnie wdzięczna za to, że doceniasz, za to, że możesz korzystać. Pięknie dziękuję. A dzisiaj, kochani, jeszcze wspomnę, że y, każda kwota jest istotna i ważna. Także jeżeli y, masz ochotę, to zapraszam. Kochani, jeszcze raz przekładamy i zaczynamy. Sobota dwudziestego siódmego, jaka energia i niedziela. Sobota pokazuje się w energii Ehwaz, a więc tutaj dużo ruchu, dużo działania, wyjazdy, może zakupy, może odwiedziny jeszcze, może ktoś wracać z jakiegoś wyjazdu, ktoś może wyjeżdżać z kolei na ten tydzień noworoczny już, tak? I na Sylwestra. No to jest ruch, tak? Dużo się dzieje, nowe miejsca, ktoś może się przeprowadzać, ktoś może być w nowych miejscach, spotykać nowe osoby, może jakaś osoba do ciebie przyjeżdżać, może jacyś krewni, może znajomi. To jest taka energia też, która mówi, że niezależnie od sytuacji zachowaj równowagę, wprowadzaj do tej swojej, swojego życia równowagę. Jeżeli rozhuśtany byłeś przez te święta, no to tutaj trzeba troszeczkę za, za, zadbać o tą równowagę, ale jest to energia właśnie jakiegoś mężczyzny, jest to energia spotkania z jakimś mężczyzną, jest to energia ruchu, działania, wyjazdów, spotkań, tak, także dużo się będzie, dużo się będzie tutaj działo. To jest też taka energia podpisywania jakichś dokumentów, tak, jakiegoś ofic- ktoś może mieć ślub równie dobrze, tak, bo to jest oficjalne partnerstwo, ktoś z kimś może się zaręczać.
No, y, Ehwaz jest taką, y, taką energią. To jest też taka energia, która mówi: nie zapominaj o sobie, nie zapominaj o swojej indywidualności, otwórz się na partnerstwo, na zmysłowość, na powodzenie. To jest energia y, czasu miłości, poznawania nowych, nowych, nowych ludzi też, tak? Ale, ale to jest energia, która mówi przede wszystkim, że masz się spodziewać polepszenia jakiejś sytuacji, coś na pozytyw może się przekształcić, coś się może zmienić, ale też mówi tak, że jeżeli masz jakiś problem, tak, niezależnie jaki on jest, to dobrze sobie z nim radzisz, no i jesteś bliski sukcesu, bliski yy, zrealizowania tego, co, co pragniesz, yy, tak, yy, tego, czego, yy, czego, yy, czego chcesz tak naprawdę. No, jest to energia y, też takiego, zresztą ona może nas wspomagać tak w osiągnięciu tej równowagi, harmonii, ale będzie wzmacniała też więzy przyjaźni, yy, takich jakby, jeżeli jest jakiś problem, to ona tutaj korzystnie będzie zmieniać tą bieżącą sytuację, będzie pozwalała nam wykazać się inicjatywą, będzie tutaj zaufanie, lojalność, ale też będzie usprawniała, jeżeli coś tutaj w zespole, w grupie, w rodzinie będziesz coś realizował, razem coś y, działał, to ona będzie tutaj pięknie, pozytywnie działała, będzie chroniła przed jakimiś niefajnymi działaniami, ale też, co istotne, będzie pomagała nam wprowadzać zmiany, no i będzie chronić w podróży, czy to, czy to w interesach, czy takiej dla przyjemności, tak? No pomoże nas w tych takich efektywnych kontaktach z ludźmi, znajdzie, pomoże nam znaleźć najkorzystniejszy sposób realizacji naszego, naszego zrealizowania tego, co chcemy zrobić, tak? No, no też jakby przyniesie taki spokój w nas, niezależnie od sytuacji, ale przede wszystkim też mówi: szanuj, szanuj płeć przeciwną, tak? Więc jeżeli jesteś kobietą, to szanuj mężczyznę, jeżeli jesteś mężczyzną, szanuj kobiety. Na pewno jest to energia na plus, dużo pozytywności wnosi, równowagi, ale też ruchu i działania. Fajna energia, żeby wprowadzać zmiany, żeby się rozwijać, żeby coś tworzyć, żeby coś podpisywać, więc śmiało do przodu. Tak, dla kogoś właśnie tutaj ruch, przemieszczanie. Niedziela dwudziestego ósmego pokazuje się, że spędzasz czas z rodziną, że sprawy rodziny, domu, dzieci, istotne, ważne, być może byłeś na wyjeździe, a tutaj, tutaj będzie trzeba w domku się zająć pewnymi rzeczami. Ale to jest też taka energia, gdzie spotykasz się z seniorami rodu, gdzie, gdzie właśnie może się przeprowadzasz do nowego domu. To jest taka energia y, takiego, takiej bliskości, spotkań y, z rodziną, y, bycie, bycie razem, tak. Y, to jest taka energia, która będzie też y, y, wspomagała wszelkie działania związane z zakupem czy też sprzedażą działki, domu, nieruchomości, tak, ale też wspomoże działanie, jeśli myślisz o powiększeniu, tak, stanu posiadania, coś kupić, tak, może jakieś ogłoszenia o sprzedaży, o kupnie działki, domu, zamianie. Może to takie decyzje będą też, będziecie o tym rozmawiać na przykład, tak. Na pewno postępuj zgodnie z, z prawem, to na pewno energie tutaj mówią, przestrzegaj norm moralnych, tak, więc tutaj wobec drugiego człowieka też, tak, ale to jest też takie kultywowanie tradycji, więc możesz odwiedzać, ciebie mogą odwiedzać, możesz coś robić według właśnie takich tradycji rodzinnych, może zwyczajnie będziesz spędzać czas z rodziną, tak. Jest tu taki szacunek do osób starszych w tej energii, jest to też taka energia mądrości życiowej, doświadczenia. Ona bardzo sprzyja, jeżeli chcesz tutaj załatwiać sprawy spadkowe, spisywanie testamentu, czy, czy przekazywanie też komuś jakiejś darowizny, więc fajnie, jeżeli będziecie o tym rozmawiać, będziecie myśleć, zastanawiać się, fajna taka energia, żeby w tym kierunku ruszyć, tak? Ona też y, pomoże utrzymać porządek, tak? <laughs> Więc tutaj może w domu będziesz coś sprzątał, ogarniał, y, porządkował, y, tak? Y, więc y, też, też pozwoli, pozwoli troszeczkę y, zintegrować tą przeszłość z teraźniejszością, z przyszłością, to wszystko tak jakby y, razem, tak? Więc masz szansę poznać swoje ograniczenia, utrzymać y, porządek, tak jak mówiłam, ale z takim szacunkiem podejść do swojego domu, do swojego majątku, tak? Możesz też poprzez jakieś spotkania, poprzez właśnie może kontakty z osobami starszymi, z, z rodu, możesz dotrzeć do jakichś informacji o dziedziczonych rzeczy, spraw, po przodkach, ale to jest też taka energia o, mówiąca o poprawie zdrowia, czy to osób starszych, czy przewlekle chorych, więc, więc też tak może być, tak? Więc jakby może odwiedzisz, bo ktoś się gorzej czuł i się okaże, że, że jest lepiej, zdecydowanie lepiej, tak? To jest też energia uwolnienia się od jakichś dłuższych spraw rodzinnych, czyli porozumienia, tak? A możesz po prostu zwyczajnie wracać do domu z jakiegoś wyjazdu weekendowego, z jakiegoś wyjazdu świątecznego, tak? Możesz wyjeżdżać do domu rodzinnego na kolejny tydzień, ten noworoczny na przykład, tak? Albo po prostu możesz odwiedzać rodziców, tak, tak tutaj, czy, czy, czy krewnych, tak, tutaj energia nam mówi, ale sprawy domu, rodziny, czy spraw majątkowych, nieruchomości wszelkich, sprawy dzieci, tak, tu mogą dzieci wracać do domu też, tak, z jakichś wojaży, to tak, tak może być w ten weekend. Na co zwrócić uwagę w ten weekend?
No, <laughs> nie rozpoczynaj nowych rzeczy, o tym mówi energia. Bardziej mówi o tym, żeby, żeby podokańczać to, co gdzieś tam wymaga dokończenia. No i wtedy właśnie poczujesz tą ulgę, tak, że udało się i, i, i gdzieś tam możesz sobie teraz odpocząć, tak, może coś się uda. No to jest taka energia, która, na co uważać, no, no miej wiarę w siebie, tak, miej nadzieję na lepszą przyszłość, tak, taka życzliwa energia, która mówi o wzroście, o płodności, więc jeżeli chcesz powiększyć rodzinę, to dobry czas, ten weekend. E, tak, e, może na wyjeździe gdzieś, super, super. Na pewno jest to energia możliwości dokończenia czegoś i uwolnienia się, tak, ale też energia, która mówi zrób dobry plan sobie na to, z czym chcesz, chcesz ruszyć, może coś wymaga doprecyzowania, e, tak, e, no, e, jeżeli chcesz schudnąć, jeżeli chcesz tutaj popracować z przemianą materii, to jak najbardziej Ingwaz ci może pomóc, tak, to jest taka energia też, no, nawiązania łączności z siłą wyższą, więc też tutaj otwórz się na to, uwierz, że góra cię wspiera, tak, także tutaj w ten sposób bym, bym powiedziała. Co dobrego, co dobrego. Jakieś dobre wiadomości. Dobra informacja, dobre wiadomości, mądre rozmowy z mądrymi ludźmi, takie oświecające rozmowy, może y, uczestnictwo w jakimś y, tutaj y, spotkaniu, y, może też artystycznym, co dobrego, taka wena twórcza, y, tak, uczestnictwo w jakimś kon- koncercie. No jest to, to, to są fajne rozmowy, fajne informacje, ktoś tutaj ci może przekazywać. Możesz też się czegoś uczyć, zdobywać jakąś wiedzę, może poprzez właśnie rozmowę z kimś, z jakimś seniorem, czy z kimś, kto, kto ma wiedzę w danym zakresie. No to jest taka energia też, która mówi, że możesz, możesz tutaj pomnażać te siły duchowe, możesz spodziewać się tego, czego najmniej się spodziewasz przy Ansuz. No i też możesz poznawać to swoje wnętrze, tak, tak tutaj energie mówią. Może, może się tutaj, mogą przyjść jakieś fajne informacje, które będą miały wpływ na twoje życie i naprawdę wywrą duże, duże, no duże znaczenie będą miały, ważne znaczenie dla, dla twojego, dla twojego, dla twojego życia, tak? No bo przy Ansuz to są informacje, które mogą przyjść, tak? Możesz, możesz zrozumieć coś, co jest poza granicami oczywistości, więc tu jest ten rozwój. Masz tutaj taką energię, która, która mówi o natchnieniu, o nowych ideach, o kreatywności, o nowych talentach, o, o też zlikwidowaniu nieśmiałości, tak? O poprawieniu osobistych i towarzyskich relacji, ale przede wszystkim Ansuz mówi, że możesz usunąć przeszkody, które utrudniały Ci do tej pory takie prawidłowe wykorzystywanie energii ciała i umysłu, więc tutaj e, pięknie, tak e, fajnie idzie to w kierunku, w kierunku, w kierunku rozwoju. Więc co tutaj jeszcze dobrego Ansuz przynosi? No wzrost, mądrość, zrozumienie, informacje, twórcze myślenie, tak, natchnienie, wizytę też osób starszych, krewnych, jakieś właśnie dobre wiadomości, czy jakieś prezenty. A jaka rada? Zadbaj o zdrowie, zadbaj o to, żeby przebywać na świeżym powietrzu, żeby się dotleniać, żeby zadbać o tą wewnętrzną swoją siłę i moc, żeby być w teraźniejszości i za daleko nie wybiegać naprzód. I tu też uważaj, żeby nie przegapić jakiegoś nowego początku, bo to jest czas odpoczynku, relaksu, więc zwróć uwagę, żeby odpocząć, żeby się zrelaksować, żeby pobyć ze sobą, nawiązać tą, to, ten kontakt z wyższym ja, ale żeby nie, jakby, bo jest szansa na jakiś nowy początek, więc żeby go tutaj nie, żeby nie, nie zauważyć, tak, bo będą jakieś szanse, możliwości. Ale zadbaj tutaj o, o to, żeby być w teraźniejszości, żeby wychodzić na zewnątrz, żeby tego, tego świeżego powietrza zażywać, tak, tutaj nam energię na ten weekend poświąteczny pokazują, tak. Pozwól sobie też na odpoczynek, na, na relaks, umocnienie. Jesteś silniejszy niż ci się wydaje. To dla ciebie bezpieczne, żeby być silnym, a więc uwierz w to, że masz w sobie siłę i moc, żeby, żeby działać, żeby planować, żeby odcinać, domykać, żeby otwierać się na, na nowe rzeczy, żeby właśnie jeszcze zdobywać wiedzę, żeby właśnie doprecyzowywać te swoje plany. Wszystkiego dobrego, niech to będzie wspaniały weekend dla każdego Ciebie. MiMeRuna.